Tu takie atrakcje ma Gabryś. Busik, tricycle, skuter, dwa autobusy. Tu Gabryś. Weszliśmy z centrum się zagrzać, bo w centrum tam dwadzieścia stopni, klima chłodzi, a na dworze te niecałe trzydzieści. O, jaki autobus. Pięć rzędów, pięć siedzeń w jednym rzędzie. Jest dworzec tricyklów i przy okazji dworzec autobusowy, o. Autobus sobie wjechał, wali po krawężniku, nakręca. Jest elegancko, mamy do wyboru. Taki, lepszy, gorszy. Elegancko. Wolność tutaj jeepnej, wolność, demokracja.